Prowadziła chłopięca drużyna z Łasku, teraz stracili kilka bramek z rzędu.
Natalia! Ani, dobra, Ania, wal.
Jakieś niezapowiedziane krople z nieba zaczynają nam się tutaj pojawiać nad głowami. Niedobrze, niedobrze. Ale nic to młodych piłkarzy nie złamie. Nie ma takiej możliwości. Tu grają sami twardziele.
Ania!
Panie panowie, rozpoczęła się druga połowa tego fascynującego spotkania. Meczu o zwycięstwo w grupie.
Ania! Jest!
Do ręki! Ale równo piłki już, Natalia!
No, no. Tak.
Zaczął się mecz pucharowy, który za chwileczkę na bieżąco będziemy tutaj dla was komentowali. Sytuacja jest o tyle trudna, że jak to w meczach pucharowych, przegrywający już nie będzie miał potem żadnej szansy. Teraz drużyna, która wygrywa, od razu wchodzi do wielkiego finału. A my przejdziemy do fazy quizowej naszego spotkania. Jestem z dziewczynkami. Uwaga, skąd? Skąd?
Z Bydgoszczy.
No i co dziewczyny, jak w tym meczu ostatnim? Ile w plecy?
Czyli 2 do 5. Zawsze się mówi tak, że 2 do 5, bo przegrałyście. Ważne jest to, jaka jest kolejność. Jak wygrałyście, to się mówi 5 do 2. Przegrałyśmy 2 do 5. Jest różnica. Prawda? No, dobrze. Uwaga i teraz będę wam zadawał na pocieszenie pytania, które są dziecinnie proste, za to nagrody są fantastyczne. Gotowe jesteście podjąć się tego wyzwania?
Zielona.
Uwaga. Proszę bardzo, żeby pierwsza z pań zgłosiła się na ochotnika. Która? Dobrze. Dostaniesz pytanie tak dziecinnie proste, że po prostu nawet go nie powinienem czytać. Ale przeczytam ci za odwagę. Czy... Uwaga.
Tam jeszcze jest Waneska.
Mógłby pan napisać dla Wanesy i Mireli? Tak, przez dwa.
Zielona!
Przypominam paniom, przypominam panom, że naszym dzisiaj specjalnym gościem, ambasadorem tego wyjątkowego turnieju piłkarskiego jest Jerzy Dudek, który właśnie teraz do nas dotarł i właśnie pod białym namiotem podpisuje swoje zdjęcia. I nie tylko. Więc jest okazja zobaczyć jednego z najsłynniejszych bramkarzy świata. Jerzy Dudek jest dzisiaj z nami.
I nie ma wśród was młodego bramkarza, który nie ma u siebie w kolekcji rękawic linii Move Jurka Dudka. Dzisiaj te rękawice można sobie podpisać. Można także podpisać piłkę. To będzie chyba największa pamiątka z tego turnieju. Przypomnę, że zwycięzcy dzisiejszych zawodów otrzymują oprócz pucharu także bilety na mecz Euro, na mecz ćwierćfinałowy.
Moja kamerka.
I oto podium. Na to podium za chwilę wejdą dziewczęta z wyjątkowej drużyny. Nazwały się Bezkrwawi Łowcy Kotulin. Miejsce trzecie. Proszę Państwa, od firmy Move otrzymacie teraz. Zawodniczki teraz otrzymają specjalne nagrody. Boże, cała scena w nagrodach. Miliony złotych na tej scenie teraz. Przecież to jest produkt najwyższej jakości. Dziewczęta, zobaczcie, co za chwilę dostaniecie. Przypominam, że za każdym razem, kiedy pozycja w turnieju jest wyższa, nagrody są jeszcze bardziej cenne. Ależ się cieszą dziewczęta z Kotulina. Proszę bardzo. Real Junior Cup 2012. I za chwilę miejsce drugie.
Marta, uśmiech, ej! Dziewczyny!
Proszę Państwa, od razu informuję, uwaga, że... Proszę Państwa, najmłodsi, najstarsi. Teraz w sytuacji, kiedy na najwyższym stopniu podium pojawiła się reprezentacja UKS Tęcza Bydgoszcz. Proszę, żebyśmy teraz wszyscy wspólnie poklaskali dla najlepszego teamu, dla trzech najlepszych teamów. Wszyscy klaszczą. Proszę Państwa, uwaga. Chciałem powiedzieć rodzicom, chciałem powiedzieć opiekunom, chciałem powiedzieć wszystkim, uwaga, że oczywiście team, który stoi na najwyższym stopniu podium, pojedzie na mecz ćwierćfinałowy Mistrzostw Europy. Tak, dostaniecie potem jeszcze bilety. Myślę, że trenerzy też. No jak, bez trenera? Kto to widział? Zdjęcia.